Cześć wszystkim, jestem Disowskyy, to jest kolejny odcinek z 7 Days to Die. Jak widzicie, jest tutaj zrobiona już taka malutka dziurka, nie chcę jej tak zbytnio, jakby to powiedzieć, rozszerzać, ale chciałem wam pokazać mniej więcej, jak ona została zrobiona, żebym nie został o coś posądzony, tak jak przy ostatnim filmie, co musiałem te niektóre komentarze pousuwać. Więc zatkajcie teraz uszy i spójrzcie, jak pięknie augerem możemy sobie wydziergać, wyrobić tej dziurkę, która nam pozwoli ładnie się zabezpieczyć przed zombiakami, bo mimo że one nie zginą, jak tutaj spadną, to nie będą planowały tutaj spadać, gdyż ich AI zostało na tyle poprawione, że one chcą do człowieka dojść tak, żeby dostały jak najmniej damage'a. Tu widzicie magiczny bóg wywołany tym, że tutaj był spadek nagły ziemi. Otóż oczywiście zombiaki miały problem i jeszcze to miało problem ze spadnięciem, ale myślę, że to nie jest nic nadzwyczajnego. Tutaj standardowo podchodzimy do tego w ten sposób, że kierujemy ten kilo pod odpowiednim kątem, znaczy augera kierujemy pod odpowiednim kątem tak, żeby nam się ziemia, dwie kratki ziemi naraz rozwalały, akurat w tym przypadku sandstone'a, który się ma gorsze wiązanie z innymi blokami niż ziemia, niż kamień, więc tutaj na tym biomie mamy o wiele ułatwione zadanie, bo wtedy musiałem robić, o ile dobrze pamiętacie, obramowanie z jednej strony wewnętrznej oraz zewnętrznej, dopiero później mogłem się bawić w usuwanie po dwie kratki z dołu, a teraz już się o to nie muszę martwić, dlatego że sandstone i sam piasek mają bardzo słabe wiązanie. Patrzcie, teraz zombie tutaj nie spadnie, nie zejdzie, nawet jeżeli zaczepię go. Jeżeli spadnie, to spadnie tylko ze względu na swoją głupotę. Ja niestety nie mam, mam amunicję, wystarczająco amunicji, mam 100 benzyny, ale zauważcie, że magiczne, magiczne rzeczy się tutaj dzieją, bo ciągle dostajemy po 100 benzyny, jeżeli pójdziemy do stacji benzynowej, a jesteśmy na patchu 6.3, a Auger już nie działa tak, jak działał w 6.1, czyli już nie działa jak mój stary diesel, działa jednak jak normalny auger sprzed patcha i myślę, że to chyba powinno zostać naprawione, że jest za dużo po prostu teraz paliwa, a przez to, że za dużo paliwa, to jak widać można w nieskończoność się bawić augerem. A co my dzisiaj będziemy robili w odcinku? My dzisiaj się pobawimy. Pobawimy się w... O właśnie, o to mi chodzi. Chciałem właśnie wam pokazać, jak to zacznie spadać. To jest po prostu świetne. Ale nie chcę zbyt bardzo tego dalej rozszerzać właśnie. O! Jedyny minus, pająki schodzą, zapomniałem kompletnie o tym, ale i to się da naprawić. Jeżeli pająki tutaj zejdą, to praktycznie nie mają po co tutaj schodzić, bo stąd po prostu puszczę sobie wodę. Woda stąd będzie spadać w dół i jeżeli jakiś zombiak się tutaj przedostanie, no i dostanie damage'a, to nie wróci tutaj na górę, bo tutaj będzie kładka na górze, którą zaraz wykonam z następujących desek. Nie, z desek się nie opłaca. Myślę, że lepszy tutaj byłby sandstone. Mimo wszystko sandstone górą, o ile oczywiście się będzie wiązał. To jest sandstone czy sand?
Okej, Sand się tutaj związał. Gdzie one są? Okej, tam gdzieś są. Nie wiem, czemu właśnie z drewnem się nie chciał teraz związać, no ale zaraz to sprawdzimy. Mogłem to od razu zrobić, zanim zrobiłem dziury, bo teraz tak naprawdę sobie narobiłem roboty. Patrzcie, tylko będą pająki mogły schodzić, ale w tym wypadku nawet pająk nie chciał zejść. No dobra, spójrzmy. Zaatakuję go i nie zejdzie, ale pająk... Pająk już raczej powinien sobie poradzić z zejściem tutaj, ale sobie akurat w tym wypadku nie radzi. Tutaj mamy takie specjalną wnękę na podsadzanie się. I chyba nawet mi powinno starczyć zasięgu. Nie, nie starczy mi w tym wypadku. Ale zaraz sobie weźmiemy skądś jakiś materiał. Niestety w pobliżu ani krzty kamienia, ani krzty niczego. Oczywiście mógłbym się wybrać po zwykłą ziemię, a raczej tą ziemię bardziej z... O, tuńczyk. Nie jestem głodny? Nie jestem na razie głodny. Nic tutaj nie mam. Chciałem trochę wybuchowo się pobawić. W ogóle wymyśliłem świetny projekt, który tutaj postawimy albo na tym płaskowyżu, albo na tej górce. Postawimy gigantyczną wieżę. Gigantyczną wieżę, która będzie bronić nas. Po prostu ta wieża będzie postawiona super tak do góry. I to będzie zakończenie ogółem mojej serii, bo wtedy będzie ultimate zwycięstwo. Mogę nawet zacząć wprawdzie w tym odcinku to robić, ale nie mam żadnych materiałów, nie mam nic, bo będzie całkowicie zrobiona z betonu wzmocnionego i będzie tak, nie wiem, odtąd jakby patrzeć, będzie jedna ściana, nawet chyba dotąd, więc możecie sobie wyobrazić, jakie będzie ogromne. Taką wieżę dupną zrobić. Ona będzie szła do góry, we wnętrzu będzie pusta, będą 4 filary we wnętrzu, żeby mógł później podłogę zrobić tam, jak już dojdziemy na samą górę. I nad tym miasteczkiem będzie sobie fruwała taka gigantyczna platforma. Na tej platformie ustawimy sobie farmę, ustawimy sobie nieskończone źródełka wody i wszystko. A samej wieży nie będzie nikt w stanie zdobyć. Po pierwsze, zombie się nie będą respić na dole, więc nawet nie są potrzebne nam zabezpieczenia, ale kiedy będziemy schodzić, to zombiaki się respić i później będą nam przeszkadzać. Więc to zostanie i tak naprawione i tak dlatego, że tam będzie dół, w dół będzie spadała woda, będzie wszystko tak ograniczone, że zombiaki nie mogły przejść. Jeżeli ktoś będzie chciał wyjść, to będzie musiał się zabezpieczyć w deski albo w metalowe wzmocnienie, bo z metalowego wzmocnienia będą sobie mogły te osoby wejść z powrotem do budynku, podsadzając się, bo tak naprawdę z Avalonu, bo tak to nazwę, Avalon, jeżeli ktoś nie zna mitologii celtyckiej, to może nie wiedzieć, o co chodzi, ale Avalon może się wam kojarzyć z czymś nawet niedostępnym i tutaj właśnie wtedy będziemy szli. A to jest chwilowo domek szeryfa. Domek szeryfa, do którego będziemy musieli zaraz dobudować jakieś przejście. Oczywiście desek jak zwykle, jak nie było, tak nie ma. Ale chyba z plywooda jesteśmy w stanie zrobić sobie przejście nawet. Aha, nie, zapomniałem. Plywood jest strasznie sobie materiałem, jeżeli chodzi o Budownictwo, a z desek też gówno zrobię. Będę musiał sobie teraz poszukać dużo metalu, ale metal później trzeba przetopić. Zajmiemy się tym zaraz. Zobaczymy, może tu jakiś budynek ma w sobie coś, co mógłbym ukraść, ale chyba raczej nie. Więc zaraz magicznym krokiem przeniesiemy się po normalną ziemię, po normalny kamień. Ale ja tutaj nie mam żadnego respa. Coś tam mówiliście, że można w respa zdobyć poprzez łóżko, że jeżeli zwykłe łóżko podniosę i postawię, to będzie resp. Ale chciałem wam powiedzieć, że zginąłem. Net jest oznaczone, że jest... Nie, nie ma oznaczonej śmierci, bo się O! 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 Auger, <laughs> jak miło. Będzie dla Janka. Mówiliście właśnie mi o tym, a ja sprawdziłem coś i okazało się, że jak zasejwujemy w jakimś miejscu, to mamy w nim checkpoint. Więc od 6.3 nie musicie się martwić, jeżeli gdzieś zginiecie, to otworzycie się w tym miejscu, gdzie był checkpoint, bądź tam, gdzie zostawiliście swoje łóżko. Okej, to jest to niby łóżko, ta? Ale muszę najpierw to rozwalić. Okej, wiecie co? Chyba z łóżka nic nie zostało, więc nie będę zbytnio się bawił w respy. Najwyżej tutaj wrócimy później. Nie będziemy się specjalnie zabijać. Chociaż i tak powinienem się zrespić właśnie w tamtym miejscu. Bo nieważne ile tam będę kopał w dół, to i tak kamieni chyba tutaj nie znajdę. Chociaż to nie jest tak zbytnio zawsze pewne, ale jesteśmy tutaj bardzo blisko miejsca, w którym możemy sobie kamienie wykopać. Stworzymy sobie może z tego nawet kobla. I z tego kobla będziemy mogli sobie stworzyć wejście, a przy okazji sobie trochę drewna weźmiemy. No akurat będzie old wood, bo z tego drewna, co tam jest, te wszystkie brzydkie drzewa to jest głównie old wood. A, samochody wybuchają. Fun fact numer 2. Żegnaj, biedne miasteczko, ale zaraz do ciebie wrócę, dlatego że na pustyni jest to o wiele wygodniej zrobić. Wiecie czemu? Bo tutaj jest wszędzie, to jest raz drzewo, raz jest nierówność, a tam mamy płaski teren i to jest o wiele łatwiej zrobić, niż gdybyśmy to robili w przypadku normalnego biomu. Chociaż myślałem, żeby między tymi zrobić dwie wieże, jedną w zwykłym biomie, jedną w innym jeszcze biomie. Tak, żebym mógł zrobić taki jakby takie przejście nadziemne do innych biomów. Boję się jednak, że zombiaki będą zbyt zainteresowane takim miejscem i będą próbowały mi udaremnić budowę w jakiś sposób. Dobra, z tego nam wyjdzie chyba tak, Old Wood. Mam na szczęście jedno wiadro wody, więc jest spoczko. Old Wood nam wyszedł. Mamy 156 Old Wood. Niezbyt mi się podoba Old Wood, dlatego że nie znam jego właściwości technicznych, tak szczerze powiedziawszy. Nigdy ich nie testowałem, bo nigdy nie było potrzeby. Jednak tutaj bardzo blisko mamy już jakieś bagna chyba, na których zyskamy normalne drewno, zyskamy kamienie. Aha, i co do kamieni? Nie, na razie nie musimy. Jeżeli po prostu wykopię sobie zwykłe kamienie, to będę miał kamienie na forge. Na moją kuźnię i w mojej kuźni będę mógł sobie wszystko ładnie tworzyć.
Aha, tak bardzo by się przydało picie, ale picia nigdzie nie mam. Oh my goodness, nie mamy picia i co teraz? Mamy jakąś zupkę, miso soup, cokolwiek? Aha, jest jeszcze jeden ten jar of honey. No to trudno, zaopatrzymy się zaraz w coś. Tutaj spokojnie sobie przejdziemy przez Wasteland. A, znaczy nie, tutaj według chyba fabuły był jakiś gigantyczny pożar, który miał uniemożliwić przejście zombiakom z tej strefy dalej do miasteczek, ale jak widać to się chyba nie udało. Albo to po prostu było miasteczko, w którym, znaczy była fala uderzeniowa, która tutaj wszystko wypaliła, chociaż to by było niemożliwe, bo dlaczego wtedy w tamtym miejscu nic nie zostało wypalone? Ale oto witam was z powrotem w normalnym miejscu, w normalnym biomie, w którym nic się nie dzieje. Mam magiczne przejście kratka po kratce. W naszej alfie, która kosztuje 120 zł. I pa-bam! A, już nie mamy miejsca w ekwipunku? A co bym mógł wydupić? To możemy wydupić. Ziemniaki zostają. O, mam amunicję do shotguna. Sorry, nie wiedziałem. Okej, mamy drewienko. Myślę, że kamyczki byśmy sobie też mogli jakieś wziąć. Może zacznę wytwarzać beton za niedługo. Ale tutaj jest jakiś budyneczek. Może tam będzie piciu. Ja bym sobie piciu chętnie wziął, dlatego że nie mam na razie jak szkła wyrobić. A chętnie bym się czegoś zaraz tutaj napił. Bo mi się właśnie już skończyło. Nie mam już... Aha, mam jeszcze wodę. <clears throat> Ale przydałoby się z jakiegoś domku cokolwiek ukraść. Tam widzę jest namiocik jednak. To nie jest domek, ale jest namiot. Może będzie jakiś plecak, może będzie cokolwiek. Może będziemy mogli coś sobie stąd zebrać, ale oczywiście najpierw musimy sobie poradzić z nieproszonymi gośćmi. Użyjemy tego shotguna, bo mam pełną amunicji. I przy okazji sobie pozbieramy lód z zombiaków. Może będą leki, może będzie woda, może będzie cokolwiek. Okej, jest przebijalność tego gówna. Okej, jest woda, opłaciło się jednak. Przydałoby się... O, jest druga woda, naprawdę się opłaciło. Okej, skrzyneczkę też bym sobie zaraz wziął. Oczywiście pana tutaj musimy najpierw pożegnać. Może najpierw zjem sobie tuńczyka z oceanu. Wtedy będziemy mieli odradzające się życie, znaczy przywracające się życie. Tu nic nie było. Tutaj jest amunicja, którą możemy sobie tutaj zestakować. Wciąż pamiętajcie, że mam ziemniory upieczone, których jeszcze nie sprawdziłem chyba jak dobrze działają. Dobra, skrzynki tego na razie nie będę brał, nie potrzebuję nic. Latarka jest mi naprawdę zbędna, stąd biorę tylko amunicję do shotguna. A shotguna wezmę i zrobimy sobie z niego lepszego shotguna. Przy okazji nawet znalazłem tutaj, widzę... Aha, jeden shotgun. To ten, mam ulepszonego. Tutaj zabieramy ze sobą, to będę miał respa na później. A w tym kolejna amunicja. Tutaj była amunicja, to zabieramy. Słyszę, jak za mną idą. Na szczęście to tylko królik.
Cegły nie biorę, nie ma sensu. Tutaj są śmieci, a tutaj mamy martwiaka, który miał sobie leki. Leki nam się też przydadzą zaraz. Jest plecaczek pewnie z amunicją. Oczywiście jest mnóstwo amunicji i wystarczy mi to na bardzo długi czas. Trochę sobie jeszcze drewna musimy pozbierać, chociaż ile mam już staków? Mam 25 zwykłego drewna. Nie 25, bo tu więcej przed chwilą. Dobra, nieważne. Spierdzielaj. Pieprzony. Nie będę się z nim bawił, nie ma na to czasu. Musimy jeszcze wrócić przed zmierzchem do domu i się zabarykadować przed pająkami, innymi gównami. Tak, nie będziemy zbytnio korzystali z shotguna, dlatego że wiadomo, w nocy będzie nam to wiele bardziej potrzebne. Pa! Niepotrzebnie marnuję amunicję na nich. Wiem, to jest naprawdę niepotrzebne. Raz, dwa, trzy. Mógłbym to zrobić siekierą, znaczy piłą mechaniczną, ale to nie ma czasu na to, bo piła mechaniczna o dziwo chyba jeszcze w 6.1 miała gorszą wydajność w przecinaniu drewna niż właśnie... Okej, chyba nam już starczy. Mamy 51, powinniśmy z tego zrobić bardzo dużo desek. Teraz trochę wywalimy sobie kamienia. A może przy okazji sobie zbierzemy trochę radioaktywnej ziemi, która jest radioaktywna tylko na oddzielnym biomie. Tutaj owa jest radioaktywna ziemia, na której się pojawią kolejne biomy w przyszłości. Niestety tam nic sobie nie możemy zebrać, bo tam nawet nie ma po co podchodzić. Raczej tego nie będę potrzebował, ale tutaj możemy sobie to wymienić. Jak widzicie, tutaj nawet nie ma sensu iść, tutaj nic nie ma. Stąd możemy sobie spokojnie tą ziemię zebrać, ale nam nie jest aktualnie potrzebna, nie ma sensu kompletnie. Musiałem sobie skrzynkę chyba zrobić, żeby mieć miejsce. Mam dwie pochodnie i nie zapowiada się, że miał na razie więcej. Więc wywalimy niepotrzebne rzeczy, a zajmiemy się kopaniem kamienia na razie. Standardowo wystarczy zrobić coś takiego i już mamy kamyczek. Nie będziemy się z to zbytnio bawili, tylko że ja chcę tego kamienia jak najwięcej zebrać. Przyda się na nie wiem jeszcze co, na pewno na coś się przyda. A oczywiście poza odcinkiem będę chodził i zbierał najpotrzebniejsze rzeczy, którymi na przykład będą... Naprawdę podniosłem coś, czego nie chciałem. Coal ore. Coal ore, dirta wydupiamy, coal ore jest mój. Collect clay. Lead ore też nie będziemy potrzebować, to jest do amunicji. Tego jest wystarczająco dużo. Przy okazji tutaj pozbieramy co trzeba.
Okej, jest bardzo fajnie. Nie muszę tutaj światła zapalać, bo nie ma kompletnie po co. Ale jak widać... Zgubiłem się, a nie, nie zgubiłem się. Zbierzmy sobie trochę kamyczków. Ile mam już? 64 będzie? Nie, nie będzie, ale naprawdę przyda mi się trochę więcej. Bo jak wam mówiłem, musimy zrobić tą dupną wieżę. Oczywiście resursy wszystkie będę zbierał po odcinku, bo myślę, że wam się nie będzie chciało oglądać tego, jak ja zbieram nadzwyczajną ilość kamienia. Ale żeby udowodnić wam później, że zbierałem ten kamień uczciwie, to oczywiście was później zaprowadzę do tej kopalni, w której ten kamień będę zbierał. Ale jak widzieliście, to po magicznym usunięciu gruntu spod piasku, który był wtedy pokazany. Ej, mam nogi. <gasps> Od kiedy ja mam nogi? Magia, mam nogi. Ej, to jest moja kopalnia. Nara. Netis mi nie dałeś, frajerze tępy gruby. Dobra, ile mamy kamyczka? 61. No, na razie nam 64, tego nie będę na razie zbierał. Na razie nam powinno wystarczyć na dość długi czas. A teraz musimy się zmywać, bo jest godzina 15, a my mamy 16 minut nagrywania. Chciałem jeszcze dokończyć tamtą jedną rzecz w postaci zabezpieczeń już przed zmierzchem, żeby wszystko było ładnie gotowe i żebyśmy mogli dalej poprowadzić naszą rozgrywkę w 7 Days to Die. Oczywiście nie będę tutaj na razie nic przecinał podczas powrotu do domu, bo chciałem wam za ten czas oczywiście wyjaśnić, na czym będzie polegała ta wieża, dlaczego ją buduję i tak dalej, bo ja nie chcę już grać dalej w tą grę, jeżeli chodzi o kolejne patche, bo kolejny patch jest to brak kompatybilności z poprzednią wersją i nie chce mi się od nowa czegoś budować. No oczywiście może w przyszłych patchach to poprawią, ale na razie to jest alfa i akurat zakończę tą serię alfa tamtym budynkiem, o którym cały czas wam mówię, tą gigantyczną wieżą. Zaraz wam oczywiście powiem, do czego ona służy, ale najpierw to właśnie tu chodzi o to, że jak się na nią napracuję, to będzie mi szkoda później robić nową mapę, nowy save. I oczywiście pod koniec serii wam ten save udostępnię, jak tutaj wszystko będzie zrobione. Przy okazji postaram się odbudować tutaj to miejsce, gdzie był domek mój i Jasia. I tu chyba wszystko było gotowe, bo tam już więcej nic nie było na tej drugiej mapie, którą stworzyliśmy. No oczywiście ta gra polega głównie właśnie na tym, żeby wziąć, zrobić sobie niezniszczalną ścianę bądź gigantyczny dół i to koniec gry. Nawet na multi, jak grałem na jakichś serwerach publicznych, to tak szczerze powiedziawszy, akurat gracze tam są zbyt mili. Tak jak w Netherze są zbyt źli, tak samo tutaj są zbyt mili. Jeżeli oglądaliście montaż z Nethera albo moje live'y, gdzie był Nether oraz, no nie wiem, może u Kupsona bądź Wojtaza widzieliście te filmy, to jak wiecie, tam są gracze bardzo niemili, a tutaj są gracze tacy bardziej pomieszani jak w DayZ, że mamy bandytów, mamy dobrych Samarytaninów i zwykłych nubków, ale mnie nosek zaczął znowu swędzić. Ej, tu jest auto. Mamy kilof, mamy gardening hoe, którego chyba nie zrobiłem, a mi się przyda, bo chciałem sobie w końcu ziemniory posadzić. Au, au. I ziemniory sobie posadzę i z ziemniorów sobie będziemy mogli coś fajnego później upichcić. Może zrobimy sobie nawet gulasz. Kamyczków nie muszę zbierać, chociaż nie, kamyczków nie trzeba zbierać, bo Forging i bez tego się zrobi. Chyba pieska widzę. Aha, zapomniałem wam powiedzieć, dlaczego też tutaj tędy idziemy. Poza tym, że chciałem wam wyjaśnić parę rzeczy o wieży. Jak się wsłuchacie, to czasami słychać płacz dziecka oraz słychać taką pozytywkę. Straszne, nie? Szczerze wam powiem, że jak się chodzi po tej grze w nocy, w tym miejscu akurat, to tak troszkę jest strasznie. Jak się chodzi po śnieżnym biomie, czy... Od psów się trzymam z daleka. Jak się chodzi po tak śnieżnym biomie albo po zwykłym, bądź właśnie teraz po naszym, którym jesteśmy, czyli pustynnym, to tak naprawdę ta gra nie wydaje się w ogóle straszna, ale no jednak przy tym, co tam się dzieje na tym biomie wypalonym albo na tym wastelandzie, to naprawdę są bardzo ciekawe rzeczy i zjawiska. Na razie nie zbieram nic. O, kolejna beczka. Z beczki zrobimy sobie 6 amunicji do Augera. Pfu, 6 beczek, pfu, 6 baniaków. Są baniaki. Chwila, gdzie jest mój domek szeryfa? Na samym końcu oczywiście. Tu była szubienica, więc tam sobie tą szubienicę kiedyś dla zombiaków wymyślimy. Planowałem zrobić to zombie dla... <laughs> Czy to... Nie zombie dla zombie, tylko zoza dla zombie, ale no niestety jakoś zombiaki nie są zbyt chętne we wchodzeniu tam. Okej, czas wybudować sobie tutaj małe co nieco w postaci, no nie wiem, z tego zrobimy zwykły kamień, tak? A z tego zrobimy cobblestone, czyli robimy sobie kobla. Kobel powinien wystarczyć nam na dość dużą odległość. Akurat mi tyle wystarczy kobla. Niech kobel się o coś opiera. Będziemy mieli podwójny kobel w tym miejscu. Nie jestem pewien, czy Kobson był... <gasps> Jej! Ta. Myślę, że trzeba kobla po prostu od dołu postawić najpierw, żeby był w jakikolwiek sposób o cokolwiek oparty. I wtedy chyba już będziemy mogli bezpiecznie przejść do kolejnej misji, czyli wypełnienia tego bagna wodą. A, zapomniałem zrobić rowku na wodę. Fuck, musiałem jeszcze raz zejść. Ale może najpierw zrobimy sobie zabezpieczenie właśnie... Nie, to się powinno tutaj trzymać teraz. Pytacie mi się pewnie, dlaczego robię takie wejście zamiast po prostu zrobić jakiegoś parkura czy coś, bo szczerze powiedziawszy nie chcę mi się później w to bawić, że będę musiał schodzić tam i ówdzie. No. Raz, dwa, trzy. Kurde, jak zwykle mi to nie wychodzi. Czy już tam sięgamy? Tak, sięgamy. Na szczęście sięgamy. Fuck. Ta! Standardowo. Bardzo standardowo. I tak tam muszę zejść, muszę zrobić też po drugiej stronie to samo. I przy okazji zrobić ten mały Mały rowek, a spokojnie, mamy jeszcze dużo czasu. Jak już nawet będzie noc, to mi się uda zrobić, zdążę na to na spokojnie. Zdążymy z tym tutaj raz. I lecimy z rowkiem. No oczywiście trzeba przeładować, bo jak żeby tam inaczej nasz auger miałby działać non stop. I lecimy. Ostatnie 4 minuty nagrywania, a tutaj już prawie skończyliśmy naszą ostateczną obronę. I powiedzmy, że ten domek szeryfa będzie po prostu służył jako domek dla budowlańców, którzy będą musieli przeczekiwać niestety noc, bo ja to coś będę robił w warunkach oczywiście bardzo zombiastych, czyli nawet budując coś w nocy, znaczy budując tutaj, to będę musiał w nocy wracać do domku, dlatego że zombie będą chodzić, a to nie ma sensu, kiedy zombiaki nie są włączone w grze, co powinno być bardzo, ale bardzo oczywiste. Czy mi się zdaje, czy ten frajer tu spadł? Nie, nie spadł oczywiście. Żeby woda się nie popsuła, potrzebujemy zrobić to w ten sposób. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery. I tutaj będzie sobie raz woda normalnie spływać z tych miejsc. A ten frajer będzie próbował daje sobie tutaj schodzić, a ja tutaj pierwszą partię wody poślę. I słoik przy okazji sobie uzupełnię wodą. I stąd musi woda lecieć. Dokładnie stąd woda będzie leciała. I miejmy nadzieję, że będzie leciała. Tak, woda leci. Woda leci. Myślę, że została chyba poprawiona w jakimś stopniu i nie zlatuje już tak szybko, ale wciąż możemy ją napełnić. Wciąż jest to nieskończone źródełko, które można napełnić bardzo fajnie i szybko. Znaczy, którym można napełniać sobie nasze słoiki, ale niestety woda, jak widzicie, nie będzie tak szybko schodzić jak kiedyś. A ja oczywiście nie mam na to tak zbytnio czasu, żeby to tak wolno schodziło. Ale coś mi się zdaje, że chyba poprawili tekstury wody. Tam niech sobie to pływa. My tutaj się zajmiemy naszą częścią koblową, czyli naszym mostkiem do domku, który będzie oczywiście ogrodzony tymi wszystkimi bajerami w postaci kolczastych tutaj, kolczastych kolców. <laughs> Zobaczymy, jak daleko to będzie sięgać. Trzeba zrobić potrójny tutaj grubościowo, żeby to się trzymało jakoś. Na razie to się trzyma na dwóch, to już będzie na trzech i mi się właśnie skończył kobel. Ho, ho, ho! Kto by się spodziewał? Nikt się nie spodziewał hiszpańskiej inkwizycji, a tutaj jeb, kobla brakło. Ta, jeszcze schodki, zapomniałem kompletnie o schodkach, które musimy sobie tutaj teraz pożegnać, bo schody już tutaj nie będą potrzebne. Żegnamy schody. I na miejsce kobla użyjemy sobie na razie drewna. To będzie na razie takie rozwiązanie profilaktyczne, bo i tak będę musiał oszczędzać wszystkie moje materiały. O, cześć. My się chyba znamy.
Okej, już się nie znamy. Chyba nie zdążę tego do końca zrobić, żebym miał już jakąś obronę. Tak mi się jakoś dziwnie wydaje. Tutaj myślę, że będziemy musieli w ten sposób to jeszcze zrobić, żeby to drewno miało się... Ej! A nie, dobrze, tu jest wszystko ok. Tak! Oczywiście to jest jedna z tych rzeczy, które kocham, czyli budowanie. Skacząc pod siebie... No spierdzielaj. Zaraz będę głodny, będę musiał coś zjeść. A teraz najpierw trzeba tutaj to bardzo na spokojnie zrobić. I módlmy się, żeby to ustało w jakiś sposób, bo wiecie, jestem takim lewym budowniczym bez papierów i nie wiadomo, czy to ustoi. Na szczęście tym razem ustało i nie mamy się o co martwić, więc w tym momencie tworzymy kolejne sharpen, sharpen, sharpen. Sharpen, wood spikesy, wood spikesy to były nie sharpen, tylko wood spikesy, wood spikesy sobie dajemy tutaj i okej, noc się zaczęła. Ja na szczęście zdążyłem sobie kolce tutaj postawić i kolce również będą stały tutaj. Nie będę tam ich stawiał, niech sobie stoją tutaj. I oni tego nie powinni przejść przez noc. W następnym odcinku już zobaczycie tutaj gotową linię obrony i rozpoczniemy razem, powtarzam, razem budowę tej gigantycznej wieży bez żadnego timelapsa, po prostu będziemy tutaj razem, a ja, dotrzymując słowa, jak zwykle zamykam się w mojej kanciapie hejtera, do której będą trafiały wszystkie hejty. I lecimy tutaj. O, to może być taki pokój zwierzeń. Zamknę się w pokoju zwierzeń, będę mówił do wielkiego brata, czyli do was na przykład, co dzisiaj złego zrobiłem. No ale nic, ja się z wami żegnam. Grał dla was Disowskyy, gadając przez 25 minut jak zwykle, doceniając moje gadanie. Mam nadzieję, że zostawicie lajka, a ja was pożegnam i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka z 7 Days to Die. Ciao!